60 było obraz. Salonowy. O Boże, Persjak i trudne wyzwanie. To wam puszczę.
O,
Parę czas.
Persjak.
nie idę nigdzie.
Czemu?
A Wojtek
Nie idę nigdzie.
Takie trzy live'y robi.
Wojtek ma 10 lat.
Jak on jest starszy od ciebie.
Weź to zaproś Ekstriego, bo mi...
Zimno, to weź
Kurwa, gadałem z nim. Jak on
Zaproś...
sweterek teraz.
jak pedał gada.
Kurwa, Persjak, Persjak,
Napisał Wojtek, dobra,
Słyszycie to?
Persjak.
szanuję Leszka, koniec. Ale i tak jest zjebany.
Persjak, zaproś tu Ekstriego.
<laughs>
Możesz mi zrobić loda.
Mocne pociski, Leszek, bardzo mocne.
Takie dymy było.
Leszek będzie magicalem.
Kuba, nie oceniam kanałów i witam cię na moim
Jak on jest magicalem, Leszek?
Zaproś tu Ekstriego, Persjak, bo mi
kanale. Jesteś nowy, to zostaw suba z
Jadę tam, kurwa, do niego
spami.
dzwoneczkiem, aby dostawać
Wojtek
wysadzę mu dom.
powiadomienia o nowych filmach i like.
Meduza magical Leszek.
Pojadę do tego Wojtka i wysadzę dom.
A Wojtek jest silniejszy, bo z Meduza ma Meduza to koks jest. Nie co ten.
To wtedy
Persjak.
Napisał pedał.
to jest ten kanał, gdzie 8000 subów.
Persjak, jak znowu jesteś tu ubrany, ja pierdolę.
Prawie. Na początku nagrywałem gry GTA, Minecraft i FIFA, a
Ja cię zaraz z imprezy wyrzucę. Jak ty
No zobacz, kurwa, jak...
później samą FIFA. I miałem po 300, 400, 500, nawet 1000 coś ponad osób na live'ach.
Jak ty przedrzeźniasz, Leszek? Hipokrytą jesteś.
Ty, Persjak, zaproś tu Ekstriego, bo mi spami.
Nie słyszę siebie, kiedy wtedy.
Persjak, kurwa.
Nie będę wszystkich zapraszał na imprezę, bo nie każdy chce ze mną grać. Pozdro od Leszka.
Bo mi spami ten dziad.
Wtedy była ekipa taka Pixel Grek, Leszek
Nie ma do mnie.
No, używajcie dopalacza, używajcie.
z Turcji.
Dokładnie! No i ktoś mi...
Ja wolę se z wami porozmawiać.
I wtedy miałem dużo niższą aktywność.
Spoko ziomek, da się z nim porozmawiać.
No kurwa!
Co nie?
W trakcie mutacji, więc jeszcze jest dobrze. Nie piszczę chociaż.
A nie z nie wiadomo z kim XD.
Kurwa, gonią mnie.
Silniki nie mogą się powstrzymać, sorki, ale od czego XD?
Ej, Persjak, Persjak.
Ja pierdzielę, jak mnie do...
To opierdol mi kolbę.
Joker.
Takie dymy były, co ja.
Jak ty ten Bouncy? Co ci jest? Ty chyba nagrzany jesteś.
A może ty?
Chodź tu.
Piłeś coś dzisiaj?
I...
Właśnie, może ty. Nie, nie.
I te, a może ty.
Dobra.
Leszek, jak ty jesteś... Coś brałeś?
Persjak, to odpowiedz na moje pytanie. Jedno z Q&A, 600 subów. Jesteś prawiczem.
Wali się, kurwa.
No odpowiedz. Tak. <laughs> Taki żółty.
Polecasz? Kurde, muszę się...
O Domestosie, nie.
4 godziny plus, jakoś tak.
To jest ten, kogoś live, jak ja miałem tak 200 subów wtedy.
Taki żółty. Polecasz? Kurde, muszę się Pixela spytać, jaki jest najlepszy. Taki do kibla, wiesz, to on się zna.
Na tym kanale, gdzie 8K prawie później miałem.
Co za frajer jest?
Pixel to się na wszystkim zna.
Leszek
Czekaj, bo...
Pije Domestos.
Dobra.
O, pić już Domestos tu chciał.
Co się stało? Nie mówcie, że mi live'a wywaliło. Jak mi wywaliło, to wam pije Domestos.
Dobra. Akurat mam 24 godziny plus, jakoś tak.
Już wtedy challenge 24 hub.
Taki żółty. Polecasz? Kurde, muszę się Pixela spytać, jaki jest najlepszy.
Ten.
Taki do kibla, wiesz, to on się zna.
A Pixel Greg Domestos pił.
Co za frajer jest?
Pixel to się na wszystkim zna.
Leszek ci, podaj mi to wygrać. Frajer.
Jak pierwszy pies.
Na farcie XD.
No, na farcie. Czysty skill. Aha, ziomek hawczy, GG. Czysty skill.
Fuck, live'a mi wywaliło, pies Domestos.
Dobry internet.
Biedronki, internet z Biedronki.
Wtedy miałem gorszy.
Masz coś do Biedronki?
Dobra, robię live'a z tego, z FIFA.
To jest dobry sklep.
Oj, z Fify.
Nie, to jest tego.
Już wtedy live z Fify się tylko zaczynało i tak się wybiłem.
To się nazywa jak to jest? To jest internet z Allegro.
Fuck, live'a mi wywaliło, pies Domestos.
Nie, nie wywaliło ci live'a. Pizdo jebana.
No, ale nie, bo tam taka planeta jest jakaś.
Ale nie, działa ci live, co?
Wtedy przechwytywanie ekranu się wyłączyło, bo przez PS4 live robiłem.
Ale nie, patrz, jak takie coś ci wyskoczy, to nie przechwytywanie ekranu nie ma.
No to pewnie musi przechwycić, tylko ściągasz coś czy coś? Tata ściąga pornosy czy coś?
Nie, nic, nie wiem.
Ja ściągam Dying
<laughs>
A zobacz, co ci robię, Persja.
Light? Ja ściągam Dying Lighta i mi live chodzi.
Dobra, ja z FIFA robię live.
Czekaj, Leszek wtedy mówił, że ma
Nie, rób z tego gówno.
Jak ludzie piszą, że ja mam tylko z FIFA, bo gówno, bo
13 lat? Że niby 14, nie wiem.
Nie.
tam.
No chodź teraz z GTA, to chodź zagramy dwa deathmatche i pójdziesz na chwilę, okej? Czy coś. Persjak.
No co ty?
Nie, ja z FIFA odpalę.
No ho.
Były narodziny legendy, nie ja z FIFA FIFA,
Lejszek, coś wybrałeś?
Co jest?
nie wiem.
Ja wychodzę stąd.
Nie. To chodź na swobodną.
Ja już wyszłem.
I w ogóle, Persiek, zaproś do tego Ekstriego, bo będzie miał słowisko.
Ja wychodzę z imprezy w ogóle.
Czemu? Się obraził.